Moi drodzy, informacja z ostatniej chwili, wywiad z panią Marianną Schreiber jest o walce, ale Gochy nie ma.
Przez ciebie sexy.
Z ostatniej chwili dowiadujemy się, że policja zatrzymała panią Małgosię. Nie wiemy, o co chodzi, zaraz będziemy wszystko wyjaśniać. Będziemy zaraz w stałym kontakcie, będziemy chcieć pomóc Małgosi, nie wiemy na razie, o co chodzi, więc sam tyle, co się skończyło ważenie.
Macie filmik?
Dostałem tyle informacji teraz na SMS-a dostałem, że...
Macie filmik, widzicie wszystko, chciałem dorwać Mariannę, usłyszeć jej reakcję, ale ona pojechała na komendę odbijać Gochę.
Wiecie co? Ogromny błąd. Ogromny błąd ze strony, bo to no, trochę zajeżdża to taką sprawą polityczną, jest to pokazówka i tak dalej, ale tak po ludzku to jest bardzo duży błąd. Bo jak zapewne wiecie, ja nie przepadam za rodziną Zwierzyńskich, za Magicalami, tak w skrócie. Ale jeśli ta kobieta nie siedzi na melinie, nie pije wódki na streamach, tylko robi cokolwiek innego, żeby być jednym członkiem więcej społeczeństwa, to czy tobie się te freak fighty podobają, czy nie, to tam jest osobna para kaloszy. Ona się nie prezentowała w ostatnich tygodniach ze złej strony. I szczerze nawet jak widziałem, bo widziałem taki wycinek, jak ona podbiła do Marianny Schreiber po tym, jak gruchnęła ta informacja, że Marianna rozstała się z mężem, tam jej chyba jakiegoś misia wręczyła, ją przytuliła i powiedziała parę miłych słów, to ja dobre zdanie mam na ten temat, nie? To w porządku jest moim zdaniem. Fajnie się zachowała i tak szczerze, no to jest... Kurwa, Gocha chyba pierwszy raz w swoim życiu nie stacza się i przed możliwie, no może najważniejszym zarobkiem, jaki mogła osiągnąć w swojej sytuacji, ją ściągają. Bo czy coś by to zmieniło, jakby ją zatrzymali pojutrze, po walce? Nic by to nie zmieniło. Czy Gocha jest podejrzana o prowadzenie zorganizowanej grupy przestępczej o charakterze zbrojnym i przemyt 40 ton kokainy z Kolumbii do Polski? Nie. Nie odrobiła prac społecznych.
Prace społeczne w tym kraju to jest niby kara, ale czy to do końca jest kara? No nie wiem. Bo koniec końców każą ci zamiatać jakiś chodnik albo pracować w jakimś zoo. I ja wiem po swoich kolegach, którzy za zabójki na ulicy, zabicie się na ulicy z innymi ludźmi, dostawali prace społeczne i wiem z pierwszej ręki, że tak powiem, jak to wygląda. Że idziesz na te prace społeczne albo dajesz tam stówkę i ci chłop wypisuje, albo przenosisz flaszkę, albo siedzisz i nic nie robisz. Więc, no nie wiem, może gdzie indziej jest to jakoś mocniej egzekwowane. Oczywiście jest naganne to, że miała wykonać pracę społeczną i ich nie wykonała, ale myślę, że można ją było ukarać za 2 dni, a nie dzień przed walką, jeśli tak jak mówię, ja nie jestem osobą, która jakoś super z nimi sympatyzuje, ale ja sam zauważam zmianę w jej w życiu, tak? Więc fatalne, fatalne to jest. Moim zdaniem jest to fatalne. I co? Ja nie wiem, ile Gosia dostanie za tą walkę, ale powiedzmy, że dostanie 50 tysięcy złotych. Czy to jest dużo? Podejrzewam, że dla takiej osoby jak ona to jest niewyobrażalna kwota. To jest niesamowicie duża kwota. Jeśli te pieniądze dalej by jej pomogły w wyjściu z nałogu, z wyjścia na prostą, żeby już te demony przeszłości nie wracały. I na pewno by jej ten hajs pomógł. A tak dostała aferę, nie zarobi. Wiesz, bo to fatalne to jest po prostu. No. Abstrahując, stary, abstrahując od tego, że ja o Cloucie mam bardzo złe zdanie, bardzo ich nie szanuję i tak dalej, ale mi autentycznie jest żal Gochy w tym momencie, nie? Ja bym chciał w końcu, żeby to państwo rzeczywiście było silne wobec silnych i dało sobie spokój z 60-letnimi paniami czy 50-letnimi paniami, które właśnie wychodzą z nałogów, zmieniają swoje życie i wychodzą po prostu na prostą. Takich ludzi się powinno wspierać, żeby jak najmniej było takich Małgorzat Zwierzyńskich sprzed paru lat, a jak już niestety coś takiego się wydarzy, to żeby wychodzili na prostą. No. Cztery suki podjechały pod Gosię Magical, żeby ją ukarać dzień przed walką, której by zarobiła pieniądze. Podejrzewam, że to jest jej jedyne zajęcie, które może spieniężyć.
A potem zorganizowane grupy przestępcze wyłudzają VAT-y, wyłudzają dotacje, krzywdzą ludzi i tam kurwa żaden policjant nie podjedzie. Ale po 50-letnią Gohę Magical musi przyjechać 50 policjantów.